To są
Coś mam mówić?
Jesteś
bardzo, bardzo poważni ludzie, wiesz, z Pitbull T V.
No właśnie widzę. I moje ulubione uszy.
sami poważni ludzie. O kurde, pani wszystko wie. Jesteśmy w Warszawie przy P G E Narodowym. Pitbull T V idzie sprawdzić, co dzieje się na konferencji P E I. Czy pani będzie kogoś kopała, biła?
E, czy będę kopała?
Czy nie chętnie?
E, chciałabym. Ja bardzo tęsknię za tym. Może kiedyś, może po drugim dzieciuszku.
Szefowa,
No, już się wie, wycofali.
yy, masz do wyboru jedną supermoc. Wybierasz.
Ale z?
Latanie, teleportacja, laser w oczach, zamrażanie ludzi.
Mm, no to latam, prze, przetransportowuję się, czyli jak Spider-Man.
That's why I'm asking.
That's hard, but it's quite simple and easy. I would choose to disappear.
So, was the... To disappear.
I- invisible, to be invisible.
That's pretty cool.
Yeah, because if you can't see me, you don't know what I'm doing, right?
That's pretty cool.
<laughs>
Panować nad czasem.
Głębokie.
Haha, bo tego mi brakuje, więc chciałbym zapanować, zatrzymać na chwilkę, wiesz. Chociaż jak zatrzymasz czas, to w tym czasie mógłbym zrobić parę fajnych rzeczy. Mogło być śmiesznie i pożytecznie.
Masz do wyboru jedną supermoc. Co wybierasz?
A przy okazji również mam przyjemność zaprosić.
Super mięśnie.
Znikanie.
Tak jak Ulisses. Dokładnie to samo powiedział.
Tak, naprawdę? No widzisz, no, to jest to jakaś taka przydatna moc. Właśnie teraz bym zrobił.
Myślę, że chciałabym e, być w stanie e, przenosić się tak naprawdę w trzy sekundy gdziekolwiek bym chciała być.
Mm, Chcę być mega inteligentny.
Wiecie, te wszystkie supermoce, w sensie tam super siła, latanie, fruwanie, yy, to tak, topienie metalu wzrokiem i tak dalej. Co to wszystko znaczy bez dużych mięśni? Nic.
Dobra zabawa, przede wszystkim fajna wiedza, fajna, fajna dawka takiej wiedzy, która na pewno gdzieś w mojej branży zostanie wykorzystana, przynajmniej w jakimś tam procencie, bo ustalmy, że może nie jestem takim fit freakiem, uj, gym loverem.
Czyli osiem do dwunastu na biceps.
Zależy ile kilogramów.
Drop setem.
<laughs> Nie wiem, o czym do mnie mówisz. Brzydzę się, brzydzę się siłownią.
Też na... Pięknie, gramy w tej samej drużynie. To by było na tyle. Widzimy się na kolejnych targach, konferencjach, galach. Do zobaczenia.